No jest.
<laughs> Kurwa, to jest nagrywanie. <laughs> Jest, jest bardzo spokojny kierowca. <laughs> Ja bym mu tego słoczka nie zabierał. <laughs> Kręcisz? Ja to wszemi obec, tutaj stojący, prawie święty Mikołaj, oświadczam, w tym miejscu, przed tym skokiem, pewnie każdy powiedział, że pozdrawia wszystkich, że kocha cały świat, a ja po prostu kocham żyć.
Ja chyba nic więcej dodać nie mogę.
No to ja mówię, że będzie zajebiście.
Ja jeszcze może powiedzieć tutaj.
Nie no, zajebiste musi być. O!
Ja pierwszy?
Ja mogę pierwszy.
Ja mam Ale to można.
A Rafcio kręcić cały czas, czy dopiero potem?
Nie, potem, wiesz co? To nie jest zdjęcie, man.
W zestawie z sensorem oraz grami Cinek Adventures oraz Michael Jackson Experience w trzydziestu sześciu ratach po trzydzieści sześć złotych miesięcznie.
<laughs>
MediaMarkt nie dla idiotów. Tylko w Realu zgarnij ceny w bonach.
Pokaż, jak robisz kupę. <laughs>
Od trzeciego do piątego czerwca kupując
Nie spinaj się.
Skupiaj się za bardzo.
tablet zwrócimy ci aż trzydzieści procent ceny w bonach. Real z przyjemnością. Jestem stolarzem. O drewnie wiem wszystko.
<laughs>
Najlepiej je zabezpieczyć. Nieważne, deszcz czy śnieg. To Altex. Wzmacnia strukturę drewna i chroni je aż przez pięć lat.
Mogę wziąć twój samochód? <laughs>
Masz skuterka.
On ma za dwie stopy teraz.
Pokaż pampersa! <laughs>